Ferrari G T C cztery Lusso. G T C cztery Lusso zostało zaprezentowane na Geneva Motor Show w dwa tysiące szesnastym roku jako następca modelu F F. Model ten został zaprojektowany przez firmę Pininfarina. G T C cztery Lusso napędzane jest przez silnik wolnossący V dwanaście o pojemności sześć i trzy dziesiąte litra, który generuje moc sześciuset osiemdziesięciu koni mechanicznych. Ferrari G T C cztery Lusso jest pierwszym modelem Ferrari z napędem na cztery koła. Co prawda napęd na wszystkie koła występował już w F F, ale na piątym biegu był już to tylko napęd tylny. W G T C cztery Lusso napęd na cztery koła był na każdym biegu. G T C odnosi się do Grand Tourer Coupé, co oznacza, że jest to samochód, który jest w stanie zapewnić komfortową jazdę na długiej trasie. cztery oznacza napęd na cztery koła. Lusso po włosku oznacza luksus.